Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam, witam. Kolejny odcinek Familiady. Na początek taki dość rodzinny typ, z zapierdala, typiary, ruchają sobie. Ona taka dosyć szczuplutka, żwawa, zna wszystkie motywy, motywiki, taka no bardzo, bardzo daje rady. No i tak sobie rucha, zadowolony, bardzo typ. No i w końcu przemawia do niej, mówi: Słuchaj, owszem, fajnie się ruchasz. Wszystko w porządku, ale no cycki masz trochę małe, a ona do niego tato, ale ja mam dopiero 6 lat. No i tak rodzinnie właśnie zaczęliśmy nasz program i przechodzimy już do pytań. Przepytanie, wymień ile najwięcej widziałeś naraz psów. 101 Sto jeden dalmatyńczyków. Witaj Macieju, z zawodu słyszałem, że jesteś tapicerem. Podobno wynosisz na lewo tapczany twojego zakładu, ale przejdźmy już do pytania. Podaj rok, w którym rozpoczęła się Druga wojna światowa. 1941. Jaki tytuł ma film z Jamesem Bondem, w którym zagrała Izabela Skorupko? 07-08. A teraz niech następna rodzina sobie coś zgadnie. Zgadujcie sobie nawet trójkę, niech macie łatwo. I w ile dni Willie Fogg okrążył kulę ziemską? 80 dni dookoła świata. Ja bym powiedziała 7. 80 dni dookoła świata. I następne pytanie. Co ostatnio mąż wsadził ci w dupę? Termometr. A to wiem. Mąż co ostatnio wsadził w dupę? Skąd to i następne pytanko. Jak nazywa się osoba na ringu, która ma założone rękawice bokserskie i walczy z drugim. Tak. Sędzio. No, no i wielki finał. Zapraszamy jakichś dwóch. Niech przyjdzie, bo tam ta rodzina słabo odpowiadała. Chodźcie szybciej gruby też chodź. No trochę zmienione przepisy będzie jedna osoba, ta w białej będzie, a ty idź do domu, bo już ci nie nadajesz. Najlepiej wolniej. No, i teraz Ty zostałaś wybrana jako idiotka dnia, a więc zadamy Ci parę prostych pytań, a Ty odpowiesz i wygracie albo nie wygracie. Oto pierwsze pytanie. Jak nazywa się pieniądz, którego używa się w Rosji? Dolar. Co? Co się dzieje w czasie, gdy na niebie nie ma chmur i świeci słońce? Padależ. Kogo? Kogo nie znasz. Sławnych osób? Jak nazywa się pojazd, który jeździ na kółkach po ulicy i wozi ludzi? Statek? No, twoje odpowiedzi były zajebiste i wygraliście. Cała rodzina wygrywa bilety do kina. I tu nie chwilę kamera mnie pokaże, a nie tych idiotów. A my widzimy się za tydzień. Do widzenia.